Witam cię serdecznie 15 lipca w środę. Wczoraj mówiliśmy na temat odrzucania ciężarów, odrzucania wszystkich trosk, przerzucania ich na Boga. To jest zupełnie tak, jakbyśmy przerzucali swój ciężar ciała nagle z jednej nogi na drugą. Po prostu musimy przerzucić te troski na Boga, tak żeby się uwolnić, tak żeby prowadzić życie wolne od obciążeń, żebyśmy mogli służyć innym ludziom, służyć Bogu z uśmiechem, z radością, a nie tacy ciągle umęczeni, utrudzeni. Dzisiaj będziemy kontynuować ten temat i otworzymy sobie pierwszy list Jana, pierwszy rozdział i 9 werset. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. Jedną z rzeczy, oprócz trosk, które nas obciążają, które nas ciągną do dołu, ciągną do tyłu, nie pozwalają nam się rozwijać, są grzechy. I różne rzeczy, które my nazywamy wadami, słabościami, cechą charakteru. Po prostu ja już taki jestem. Wiele z tych rzeczy jest po prostu grzechem. I dopiero przybliżając się do Boga zaczynamy rozumieć, że jest to coś, co powinniśmy porzucić, od czego powinniśmy dać się uwolnić. To jest coś, co potrzebuje oczyszczenia. Jeżeli przyjdziemy do Boga, to zaczynamy rozumieć rzeczy tak, jakimi one są. To, co wcześniej było słabością w naszych oczach, nagle widzimy, że jest po prostu brudem, który musi być wymyty, zmyty, zabrany. Nie jest to część naszej osobowości, nie jest to jakaś cecha wrodzona nam, z którą musimy żyć całe życie, tylko jest to coś, co Bóg chce uzdrowić, usunąć i zamiast tego dać swój własny charakter, swoje cechy, które będą się w nas objawiały. Tutaj czytamy o tym, że jeżeli wyznajemy swoje grzechy, to Bóg jest wierny i za każdym razem zareaguje tak, że nas oczyści, że nas uwolni, przebaczy nasze grzechy i będziemy wtedy czyści. Ale pierwszą, najważniejszą rzeczą jest to, że musimy po prostu ten grzech wyznać. Czyli musimy przyjść do Boga i otwarcie powiedzieć, z czym się zmagamy, z czym sobie nie dajemy rady i powiedzieć Bogu, wiem, że jest to grzech, wiem, że jest to coś, co się Tobie nie podoba, coś, co jest wykroczeniem poza Twoje ramy, poza Twoje królestwo, Twój charakter. Jest to pogwałcenie Twoich zasad i nie chcę tak żyć. Chcę być czysty. Proszę, pomóż mi.
Kiedy wyznajemy tak grzechy, to Bóg jest wierny i Bóg jest sprawiedliwy. Bóg docenia skruszone serce i za każdym razem nas oczyszcza. To jest coś niesamowitego. Zamiast żyć całe życie obciążeni właśnie tymi rzeczami, które wydają nam się oczywiste i nieodzowne, po prostu częścią nas, nagle możemy przyjść, oddać to Bogu i być uwolnieni. Uwolnieni do tego, żeby biec w tym dobrym biegu, o którym mówi apostoł Paweł. Odrzuciwszy wszelki ciężar, biegniemy ku wyznaczonej nam mecie. Odrzuciwszy ciężar, w szczególności grzech, mówi apostoł Paweł, dlatego że nie tylko troski, nie tylko zmartwienia nas usidlają, nie tylko one nas tłamszą, nasz charakter, prawdziwą naszą osobowość, ale przede wszystkim grzech. Grzech, który w jakiś sposób się wydarzył w naszym życiu, może nieświadomie, a może są to rzeczy, które sprawiają nam przyjemność, które chcemy kontynuować, ale musimy zdać sobie sprawę, że jeżeli nie podobają się Bogu, to one będą tym hamulcem, one będą tym biegiem wstecznym, który nieustannie będzie nas trzymał w miejscu. Nie będziemy doświadczali tych wszystkich wspaniałych rzeczy, o których ja opowiadam z Bożego Królestwa. Nie będziemy doświadczali ani pokoju, ani radości, ani Bożej pomyślności w życiu codziennym, ponieważ te rzeczy nas będą trzymały w niewoli, jak w klatce. Dlatego, kochani, codziennie, najlepiej codziennie przychodzić do Boga i powiedzieć do Niego: Boże, badaj moje serce, pokaż mi, co jest nie tak, pokaż mi, czy są jakieś sfery, które wymagają wyznania, poddania Tobie, coś, co się Tobie nie podoba. Chcę żyć w czystości przed Tobą. Chcę być lekka. <laughs> Chcę biec wysoko i skakać wysoko. Chcę sięgać po więcej. Chcę sięgać po to, do czego mnie przeznaczyłeś, co mi wyznaczyłeś według swojej woli, co ma stać się moim przeznaczeniem. Chcę rozwinąć się do wymiarów pełni Chrystusowej, ponieważ Bóg mnie do tego stworzył, Bóg mnie przeznaczył do pewnych celów, ponieważ stworzył mnie z pewnym zamysłem i ja chcę ten zamysł wypełnić. Chcę rozwinąć się jak to wielkie drzewo, które potem gromadzi różne stworzenia i jest domem dla wielu stworzeń. Chcę być błogosławieństwem dla tego świata i wiem, że to może się stać jedynie w momencie, jeżeli całkowicie poddam się Bogu i zaufam Mu, że kiedy porzucę te rzeczy, które się Jemu nie podobają, to wtedy sznurki zostaną przecięte i będę uwolniona jak taki balonik, który w powietrze umyka. Dlatego, Boże, dzisiaj przychodzimy do Ciebie z takim pragnieniem, żebyś badał nasze serce, z pragnieniem, żebyś pokazywał nam te różne zaułki naszego serca, niewymyte, niewyczyszczone jeszcze.
Ty je widzisz swoim bystrym okiem. Pomimo tego nas kochasz, pomimo tego nas przygarniasz, jesteś nam przychylny. Dziękujemy Ci za to. Ale chcemy wyznać grzech, wyznać to, co jest brudem, co nie jest częścią nas, co przykleiło się do nas, co być może tak długo jest z nami, że już stało się częścią naszej osobowości, ale tak naprawdę nie jest z nas. Chcemy to wszystko odciąć i oddać Tobie. Chcemy być uwolnieni i oczyszczeni, tak żeby żyć lekko, żeby żyć pod Twoją łaską, żeby żyć w Twoim królestwie, dokonując tego, do czego nas przeznaczyłeś. Boże, chcę iść za Tobą dzisiaj i chcę złożyć wszelki ciężar, w szczególności grzech, który jest może słodki, ale tylko chwilowo, a który prowadzi mnie do śmierci. Pokazuj nam, Boże, pokazuj nam teraz, co jest nie tak i jaka sfera naszego życia potrzebuje wyczyszczenia i uwolnienia. Chcemy się Tobie poddać, bo masz dobrą rękę i wiemy, że nie zrobisz nam krzywdy i wiemy, że nawet jeżeli przeprowadzisz operację na naszej duszy, to zrobisz to dobrze i właściwie. Dziękujemy Ci, że dajesz nam taką możliwość, żeby żyć w czystości, w takiej czystości, w jakiej żył Jezus Chrystus. Dziękujemy Ci, Boże, że dajesz nam swojego świętego Ducha, który też nam pokazuje, wskazuje nam grzech, wskazuje nam nieprawości, wskazujesz nam to, co odbiega od Twoich standardów, od Twojego wyobrażenia, tego zamysłu, z którym mnie stworzyłeś. Boże, wspaniały jesteś, cudowny jesteś i wiem, że jesteś tak hojny w przebaczaniu, że wiem, że nie ma takiego grzechu, którego Ty byś nie wybaczył. Nie ma takiego upadku, z którego byś nie podniósł i nie odbudował człowieka. Nie ma takiej ciemności, z której Ty byś nas nie wyprowadził. I to jest niesamowite. Dla Ciebie nic nie jest zbyt szokujące, nic nie jest zbyt brudne, nic nie jest zbyt straszne, żebyś Ty nie mógł tam wkroczyć i żebyś nas nie znalazł w tej sytuacji i nas nie wyciągnął, nie wyzwolił i nie uwolnił z tych więzów, które diabeł i ciemność próbują nad nami roztoczyć. Boże, powierzamy się dzisiaj Tobie. Dziękujemy Ci za wolność, która jest w imieniu Jezusa Chrystusa, za wolność, która jest w Twoim Duchu Świętym, w Twoim Królestwie. Chcę w tej wolności chodzić i ją praktykować. Niech Tobie będzie chwała za wszystko. Amen. Nie wiem, czy doświadczyłeś tej ulgi, jaką jest przyjście do Boga, wyznanie grzechów, kiedy On zabiera i oczyszcza i nagle człowiek się czuje taki nowonarodzony, po prostu odnowiony, oczyszczony. I możemy zaczynać wszystko od zera. Możemy na nowo za Bogiem chodzić, na nowo napełniać się Jego duchem, Myśleć o tym, co Boże, myśleć o tym, co szlachetne, robić to, co On nam wskazuje. To jest niesamowite uczucie. Dlatego, kochani, korzystajmy z tego przywileju przychodzenia do Boga i wyznawania nie tylko grzechów, ale takich rzeczy, które po prostu wiemy, że są dziwne w nas, które może nie postrzegamy jeszcze w takich kategoriach, że jest to coś grzesznego, ale coś, co jest słabością, co jest nieprawością, co jest jakimś bezsensem, jakimś chaosem w nas. Coś, co jest nieuporządkowane, a co Ty chcesz, Boże, doprowadzić do porządku. To jest wspaniałe. Okej, kochani, do zobaczenia jutro rano. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze, na Wasze doświadczenia i na Wasze modlitwy i widzimy się jutro. Pa, pa!